Witam, witam. Tutaj poruszymy fajny, śmieszny temat. Dla mnie to jest śmieszne. Moją koszulkę. Ja nie, nie, nie piorę swoich koszulek. Taka jest prawda. Nie ma co się ukrywać. W tym sensie, że to ja z próbówki kurwa jestem. Co ja się będę tutaj ukrywał prawdę. No, mam informację do was, że ja jestem, jestem naprawdę jakiś w rzeczywistości. Ja w rzeczywistości z kimś rozmawiam. Jestem jebnięty, jakiś chory. Taka jest prawda. To ja z kobrą. Mieszkamy w jakimś syfie. To jest normalne. Dla nas jest. Ale to jest y, mały, mały pikuś. Informuję wszystkich. Wszystkich informuję. Kobra ciebie robię szmatę do podłogi, no i tyle mogę powiedzieć. Tak, tak, tak. To jest do was informacja, że my nie pracujemy. Że my żebramy. Po pięćdziesiąt groszy na przykład. No i, i tam już jest złotówka, dwa złote. No taka jest prawda, no i nie ma co się oszukiwać. Informacja dla was. Coś wam powiem. Mojej choroby. To jest ciekawostka. Jestem jebnięty, pojebany jakiś pojeb, który kurwa myśli, że kurwa jest królem internetu, a jest normalnie pojebaniec totalny. Już nie będę tutaj bluzgał ani nic, bo szkoda nerwów. Ja to będę nagłaśniał tą sprawę. I wszystkim informuję, że zrobiliśmy melinę w domu po wprowadzeniu się. Taka jest prawda. Pozdrawiam i miłego dnia życzę. Elo.